Hej, hej, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na Farminga dwadzieścia dwa. Dalej walczę z obornikiem, jak widać. Gdzie tu coś syrenki pod koła wchodzą. Jeszcze mam coś koło ośmiu tysięcy litrów, więc jeszcze jeden rozrzutnik niepełny. No i ten, co mam na, na sobie. Mam nadzieję, że wystarczy. No, może i nie starczy. Trudno. To, co nie starczy, najwyżej gnojówką zaleję i też będzie dobrze. No, pod górkę to on ma co robić. Tak jak widać, daje troszeczkę szersze, większe zakłady.
Bo i tak mi prawdopodobnie go nie starczy, więc nie ma tutaj się co szczypać z tym. A po co jednak chciałbym mieć trochę tego nawozu. Więc to, co tu nie starczy, to się później jeszcze tą gnojówką doleję. Mam nadzieję, że jej wystarczy. Dobra, trzydzieści procent to i tak już jest do, do niczego. Dobra, dojeżdżamy na gospodarstwo i ten ostatni rozrzutnik naładujemy automatycznie. Zobaczymy, jak to działa, na jakiej zasadzie. A jeszcze trochę to dostanę takiej wprawy, że to kurde, czołgiem będę przejeżdżał. Czekajcie, tu w tym punkcie. Faktycznie przy R ładuje się samo i tam znika. I trochę zostało. Ile zostało mi tu? sześćset litrów zostało. Dobra, jadę z tym na, na pole. Zobaczcie pod tą górkę, jak on ledwo dyszy. Ale dał radę. Dumny jestem normalnie z niego. Ostatni rozrzutniczek. A powiem wam, że chyba nie będę już nawet tu przyjeżdżał z, z tą gnojówką, bo tu praktycznie niewiele zostało. Bez sensu by to było. Zostanie taki mały placyk. Bez sensu kilometry tłuc. No i dobra. Wysypane. Wracamy. Zmienić maszynę.
Złożyłem, złożyłem. Trzeba zaparkować na rozrzutnik. I nawet wiem, gdzie go postawię. Także na pełnej tu wjeżdżamy. Muszę bramę otworzyć. I tutaj koło tego beczkowozu sobie zaparkuję. Silnie ta brama, że się do środka otwiera, ale to jest kurna z drzewami. W sumie to tak może stać, a później tą tu beczkę przestawię, żeby równo była. Dobra, niech się tu stoi. Dobra, ten sobie postawimy. Lecę zamknąć bramę. Pobiegniemy po tamten ciągnik. Dobra, cofamy. Rozpiąć się muszę i jechać na sklep po, po sprzęt. Dobra, cofniemy. Bierzemy ten, bo ten jest ociupinę mocniejszy.
To jedziemy do sklepu. No, próba techniczna. Jak nie da rady, to trudno. Sprzedawał go nie będę, bo go kupiłem dosyć tanio. Ale może się wtedy po prostu kupi jakiś wąższy i już, no. Jeszcze tu mam te sprzęty, które zakupiłem. Też trzeba będzie ściągnąć na podwórko. Ale to już po sianokosach, jak zetnę trawę znowu. Dobra, drogę pominiemy. Dobra, rozkładamy sprzęt i zobaczymy pod górę, jak to będzie szło. Nie da rady, no to trudno. Się kupi czterometrowy i tyle. E, na razie idzie jak żyleta. Nie przewalam głęboko. Więc mi się wydaje, że powinien sobie dać radę z czymś takim. Kopa na miniaturkę. Kamieni nie zbieram jeszcze w tym sezonie. Dopiero w przyszłym sezonie prawdopodobnie zobaczymy, ile jeszcze zarobimy na tym wszystkim. Z kamień. E, kurde. Z escape'em, no. I patrzę teraz ten kamień. Dobra, tak czułem. Ledwo, ledwo, ale ciągnie. Zwiększyć, żeby się móc oglądać od razu. Bałem się, że nie będzie radził, ale spokojnie radzi. Cienka rama to nie jest ciężki sprzęt.
A sto osiemdziesiąt koni swoje robi, czy tam sto dziewięćdziesiąt. Przydałoby się to zbronować przed siewem, no ale póki co jeszcze brony jako takich nie ma. A tu będzie wymagało i wałowania pewnie. Wał mam. Pewnie będzie wymagał wapna, wapna nie. Dopiero w przyszłym sezonie prawdopodobnie też dopiero wapno będzie wchodziło. Czekajcie, wyjdziemy, zobaczymy, co tu wymaga. No wapna będzie wymagało. Chyba żebym na to rzucił wapno i prze-, przetalerzował to jeszcze raz. Tutaj uschnięte, kurde. Ci ludzie w ogóle nic nie, nie dbają. No wiem, no szkoda by było, jeśli by się okazało, że wszystkie te pola mają być pousychane później.
No. No i dobra, moi drodzy, ja sobie poza odcinkiem już tutaj skończę. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.